Siemano kolano widzowie, ja właśnie tutaj gram w Block Dash Legendary. Nic nie przegapiliście, bo dopiero to jest pierwsza runda. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dobra, dobra. Eee, ja jeszcze nie gram, oglądam bajkę, przycisz to trochę. Ale widzowie nie chcą tego słuchać. Dobra, widzowie jeszcze coś tam robi. Gramy w Block Dash. Yy, No dobra, zostawcie lajkacia, łapkę, subskrypcję i dobijmy tak dużo. Każdy zostawi, to będzie fajnie. Mówię też do youtuberów, tych ogólnych. Smile, Wojan, Paj, Palion, Abra i Alek i Matruner. I jeszcze Patty. Ja zostawiłem do was łapkę w górę, no to wy też mi zostawcie i koledzy ze szkoły też. Ja tobie Smile zostawiłem Patty, Matrunerowi, Alkowi i Wojanowi i Palionowi. No to mnie też subskrybujcie. Tak. Dobra. Ale noob, Bambik. Dobra, dobra, siemanko. Nie. Dobra. Essa nubki. Eee, co zostało? Dziad. Ale Pokażę wam, jakie mam emotki. E, dziuby, dziuby, dziuby. Jeszcze to mi się podoba. Fajna. Była na Block Dashu wcześniej legendary do zdobycia. Mogliście zdobywać. Ja zdobyłem. Postać tą też zdobyłem, ale specjalnej nie mam.
Masz...
Jo!
Widzowie! Mój brat kłamie. On ma dwie specjalne aż.
No dwie mam, ale nie z Block Dasha legendary. Nubek. Jeszcze mi... O, ty player!
Oni to sobie czterdzieści kilka godzin.
Dobra, teraz wam mówię, nie jak Abra, tylko tak, pyk. Widzicie was? Chociaż wyrzuca. A nie jak Abra wam mówi źle.
Widzicie, oni to robią czterdzieści... Wiesz, Leo, że oni to robią czterdzieści cztery godziny?
Niemożliwe. No tak, możliwe.
No robią to, robią to dwie noce, dwie noce i...
A skąd to wiesz? Ty to policzyłeś?
E, no, nie, dwie noce i dwa dni, tak. Dwie noce i dwa dni no jest.
No nie mogą zarobić. Trochę na tym.
czterdzieści osiem plus dwadzieścia, ile to jest? No to widzowie, nie śmiejcie się, zapomniałem.
Jezu, cicho bądź! Pyk. Ale bułeczka. No dobra, pyk.
sześćdziesiąt osiem godzin robią.
No miał farta. Mm, mm.
sześćdziesiąt osiem godzin już to robią.
Przecież oni to wszystko przeżywają.
Szczerze może.
Ja, no ale było blisko. Było blisko. Dobra, widzowie. Teraz sobie zagramy w coś innego. Zagramy sobie w to. Okej.
A patrz, ile piasku zrobiły się.
Dobra. Pyk, pyk. O, ty mówisz. Jo! Centymetry. Aj, nie miałem szans. Dobra. To by było na tyle, pa widzowie.